Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu. Jest 12 sierpnia 2024 roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Drink. Oto najważniejsze informacje sektora energetycznego, które przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Wiemy, że Rydułtowy to trudna kopalnia, ale wiemy też, że jest tam dobry węgiel. Musimy zrobić wszystko, by móc go wydobywać bezpiecznie dla ludzi, mówi Leszek Pietraszek, prezes Polskiej Grupy Górniczej w rozmowie z Trybuną Górniczą po katastrofie górniczej w tej kopalni. Politico uważa, że Teresa Ribera ma wszystkie cechy, aby zostać komisarz do spraw energii w Unii, poza jedną. Jest sceptyczką energetyki jądrowej i blokuje ją przez to Francja. Premier Saksonii Michael Kretschmer wezwał w NTV do wznowienia relacji z Rosją i odbudowy gazociągu Nord Stream 2 do Niemiec. Z kolei minister spraw wewnętrznych Niemiec wzywa do najwyższej wrażliwości wobec rosnącego ryzyka ataku Rosji na infrastrukturę krytyczną z użyciem szpiegostwa, sabotażu, cyberataków oraz terroryzmu. Niemcy chcą niczym Polska przyjąć przepisy o ochronie infrastruktury krytycznej. Jest szkic ustawy o skrócie KRITIS. 10 sierpnia doszło do masowego protestu Serbów w Belgradzie przeciwko kopalni litu w Loznicy. Agencja Argus podaje, że firmy europejskie wtłoczyły do magazynów gazu na Ukrainie w czerwcu i lipcu odpowiednio 15,4 i 51,9 miliona metrów sześciennych w porównaniu do 102,7 i 586,6 miliona rok do roku. Powód to rekordowe zapasy w Europie i obawa o bezpieczeństwo po atakach Rosji. Według informacji wywiadu ukraińskiego platforma wydobywcza na Morzu Czarnym pod kontrolą Rosjan została wysadzona. Byłaby to kolejna taka akcja z tak zwanymi wieżami Bojki po wejściu tam sił specjalnych Ukrainy w zeszłym roku. 10 sierpnia doszło do pożaru w systemie chłodzenia zaporoskiej elektrowni jądrowej. Rosatom, zarządzający obiektem od czasu rozpoczęcia okupacji Rosji, oskarża siły zbrojne Ukrainy, które miały zaatakować ten obiekt dwoma dronami. Rosjanie ostrzegają też, że działania zbrojne Ukrainy pod Kurskiem zagrażają kurskiej elektrowni jądrowej. Tymczasem pożar w Zaporożu został ugaszony. Rzecznik resortu spraw zagranicznych Rosji twierdzi, że wideo z jej propozycją oddania okupowanego atomu w Zaporożu w zamian za opuszczenie Kurska przez Ukraińców to tak zwany deep fake.
Drugi gazowiec floty widmo LNG w Rosji, odbierający gaz z projektu Arctic LNG 2 objętego sankcjami Zachodu, to według agencji Bloomberg statek Asia Energy. On też miał fałszować sygnał AIS, podobnie jak Pioneer, który miał robić to samo niedawno. Niedobory paliw oraz paraliż kolei sprawiają, że uczestnicy giełdy w Rosji znów zgłaszają coraz częściej niedostępność benzyny. Kontrakty są realizowane czasami z kilkutygodniowym opóźnieniem. Amerykańska Iso Energy przygotowuje się do wznowienia pracy kopalni uranu Tony D, która w przeszłości zapewniła około miliona funtów tlenków uranu. Opozycja w Australii chce znieść zakaz budowy nowych elektrowni jądrowych i postawić jedną w miejsce wyłączonych bloków węglowych w Liddell. Partia rządząca obstaje przy odnawialnych źródłach energii. Cel to 82% udziału w miksie do 2030 roku. To wszystko w informacjach przygotowanych dzisiaj. Następna oczywiście jutro i już teraz Państwa na nie zapraszam. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.